Siemanko. Już po betonowaniu. Niestety nie nagrałem żadnego filmu. Nie pomyślałem nawet, żeby w ogóle coś nagrywać. Może jakbym miał jakąś kamerkę, wtedy by było lepiej. Z telefonem to tak człowiek nie pamięta za bardzo. Betonu poszło 14 metrów. Zalane wszystko. Teraz ostatnie poprawki, póki jeszcze nie ściągnęło. I gładko, ładnie pod styropian, żeby później mi tam nic nie przeszkadzało. No w sumie 2 godzinki roboty. Może 2,5. Trochę zabrakło. Betonu jednak, bo tam szwagier troszkę inaczej policzył i po prostu dla mnie jako do drugiego odbiorcy troszeczkę nie starczyło. Ogólnie sobota, zimno dziś. Strasznie. Rano zapowiadało się fajnie. No ale beton zalany to najważniejsze. A odnośnie poprzednich filmików, wiem, że są kiepskie. <laughs> Dopiero zaczynam przygodę, także może z czasem się rozkręcę, jakby to powiedzieć. Ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Czas pokaże. I tak to wygląda. Będę starał się nagrywać długie filmiki, pokazywać, omawiać, może na jakieś wasze komentarze, pytania. Coś tam jakoś razem może coś się uda stworzyć. To tyle. Beton musi schnąć. Jutro niedziela, czas odpoczynku z rodziną, z najbliższymi. A po niedzieli przyjadą pustaki. Będzie trzeba je porozstawiać i zaczynać ze ścianami. Trzymajcie się. Na razie.